Wróciliśmy jeszcze z tym bukietem, bo tak związaliśmy go i się tak zastanawiałam, mówię, może zielonego dołożymy, to zrobimy jeszcze szybką wersję.
Nie widać cię.
Nie widać cię, Ania, naprawdę. Ani jest absolutnie.
No gdzie? W lustrze też nie, bo są kwiaty.
Mm-mm. Nie, bo tu jest ten, zasłonięte. Możemy sobie jeszcze dołożyć liście zielone. Też będzie ładnie wyglądało. Właśnie był taki projekt od początku, ale tu jest dzisiaj głupsi dzień. I zapomniałam. Po prostu zapomniałam. Dobra.
Prawo jazdy to jest.
Prawo jazdy.
Jagody, nie?
Ja?
No.
O. Jak dołożymy zielonego, również będzie pięknie wyglądało. Będzie takim pełniejszym bukietem. To zależy, co my chcemy uzyskać. No ale dzisiaj to jest tak szybko. My tu gadu gadu. Jeszcze sobie tutaj podłożymy. Tak. Tak, tak, tak. Okej. Związujemy i teraz już naprawdę nie będę powracała po raz trzeci. Spokojnie, możecie sobie siedzieć, pić kawkę. Z zieleniną opcja.